Cześć, to jest kolejny odcinek pancernego ataku z gry World of Tanks. Dzisiaj jest to powtórka bitwy bodajże wczorajszej, gdzie grałem w Plutonie z kolegą, właśnie z moim przyjacielem, który ma nick Soren. Ja grałem czołgiem E100, on grał niszczycielem czołgów obiektem 704. Mapa Karelia, bitwa standardowa, losowanie jak widać, dziesiątki, dziewiątki, ósemki. Więc jest maksymalne chyba losowanie jak na ten tier. A wracając do czołgu E100, to jest bodajże moja pierwsza dziesiątka, więc jeśli chodzi o opinię, tak na razie jest to fajny czołg, bo mi się podoba. No, pomijając <laughs> działo, jego parametry, to znaczy tą celność całą i penetrację. Warto chociaż z odłamkowych walić, bo to się zawsze coś zada tam, jest przeciwpancerny, to taka mała rada. Dobra, wracając do meczu. Czołg E100 w plutonie z obiektem, więc mogłoby być ciekawie. Oj, mój kolega właśnie zaspał, jak widać na minimapie, dopiero teraz jedzie. Trochę się tak rozdzielili dosyć dziwnie. No ale dobrze. Zobaczmy, co będzie dalej. Jestem akurat w trybie kamery normalnej, więc ja tu sobie bawię, a jeśli chcecie zobaczyć, jak operowałem, to proszę bardzo. Coś mi tutaj tak skacze, co jest. Przede mną jedzie VKP, do którego zmierzam. Już jest dosyć blisko. Jest ze mną Batchat i z tyłu obiekt, a u góry jakiś heavy. Dobra. Tutaj miałem dylemat, czy jechać tam za nim, czy do góry. Bo na dole nie wiadomo, jakby wali kilku, to będzie ciężko coś zrobić. O, jest ST1. A u góry jest zawsze łatwiej manewrować. Dobra. Obiekt i Batchat. O, pojawił się pierwszy niszczyciel wrogi. A tutaj mój kolega za zero wyłapał. Moja kamera. Tutaj będzie... Ach, ładny strzał w bok. Za prawie połowę. No, działo jest fajne, tylko ta celność i penetracja boli. Dobrze. Podczas gdy oni jadą dalej, ja się cofam, żeby tutaj te 110 E5 zgarnąć. I Celowałem w brzuszek, później w bok wieży. No ale za zero poszło, co mnie trochę zdenerwowało wtedy. Chociaż mogłem z odłamkowego walnąć. Dobra, tutaj nie wiem, czy to był mój błąd, czy nie, ale cofnąłem się i zamierzam zjechać na dół, żeby ich wziąć. Chociaż trochę to jest niepoprawnie, bo obiekt nie da rady sam. No zobaczycie, o. Ładnie wystawieni. W bok Batchata. Połowa prawie na raz. Bardzo ładnie. <clears throat> Tutaj ten czołg mógłby mi wtedy pomóc. Później się okaże. I strzał w T-54. Oj, artyleria już namierzyła. Więc nie trafił. I piękny strzał ST1 za połowę. Musiałem w coś czułego trafić. A tymczasem mój kolega sobie jakoś daje radę. I teraz tutaj niestety, ale to była moja wina, że zginął. 900 HP, T-54 został. Tutaj nie zauważyłem, że Batchat był rozwalony i czekałem na niego. No i niestety. To jest wolne, niecałe 30 na godzinę wyciągałem. A go no niestety zgarnie. O, tutaj czekałem, czy wyjedzie. No niestety. Nie wyjechał i mojego kolegę zgarnął. No i strzał w bok. I już jest pierwszy kill. 75 tymczasem. To może trochę tragicznie wyglądało w tym miejscu. Ale jak zaraz zobaczycie, dadzą sobie radę. I pojawiła się artyleria. E75 nie trafił. No ja nie chciałem ryzykować straty pocisku. Nie namierzyłem do końca, więc bym nie trafił pewnie. No. I powoli ich rozwalają tam. W sektorze A7, B7. W sektorze A7, B7 wdarli się. O, tutaj artyleria. Tutaj się cofnąłem, bo mi działo zasłaniało. I drugi kill. Teraz była ciekawa sytuacja. Myślałem, że T92 ma już kilka sekund wręcz do przeładowania i go zgarnie, więc nie podjeżdżałem. Ale niestety ego uprzedził. To znaczy stety dla nas, nie dla niego. No, VK, w którego chciałem strzelić. I został T54 i Lorraine.
T-54 został rozwalony i została już tylko artyleria, która się sprytnie schowała. Jak zaraz zobaczycie. No właśnie, w tamtym miejscu. I piękny strzał, zdążyłem nawet skupić celownik i prosto w niego. Dokładnie. Mecz wygrany, 3 zniszczone, doświadczenie na podwójnym 1700 prawie, 40 tysięcy kredytów, naprawa 5000. A straciłem niecałe 500 HP, więc jest strasznie droga naprawa. Osiągnięcia: 3 rozwalonych, 3 uszkodzonych, 1 wykryty. Strzały 8, trafienia w cel 8. <clears throat> Bohaterowie bitwy, snajper pośmiertnie T-54. No. Mecz udany. Zarobiłem dosyć dużo na nim, odliczając 8000, prawie 9000 na amunicję. No, to możecie sobie wyliczyć, ile dostałem. Mecz był bez premki, bez żadnych goldowych, więc ładnie, akurat mi się udało. No, to byłoby na tyle w tym odcinku. Bodajże jeszcze nakręcę drugi ze 100, gdzie już gram, a nie powtórka bitwy. Ponieważ tutaj to jest zaraz nagranie po paintballu, więc jestem trochę zmęczony. Tak wyszło. Dobra, to byłoby na tyle. Na razie, cześć.